To jest nowo powstająca ogólnopolska sieć sklepów spożywczych. Gama tradycyjnie dobry wybór. Dzisiaj otwieramy trzeci sklep w Polsce, właśnie w Kielcach, w największej spółdzielni w grupie, która współpracuje w ramach partnerskiego serwisu detalicznego, do w którym są zrzeszone sześćdziesiąt dwie spółdzielnie z całego kraju.
Proponujemy w tych naszych sklepach, żeby naszą tradycję, gwarancję, jakość obsługi połączyć z nową formułą sprzedaży, czyli ze sklepami sieciowymi, z dobrą reklamą, z dobrą ceną. Czyli łączy się to, co klienci akceptują, z tym, co nowoczesne, dobre na rynku i Gama jest właśnie takim rezultatem. A dowodem na to są dzisiejsze ceny i klienci, których gdyby pani tam weszła do sklepu, szturmują naszą placówkę.
Zasady należało zrobić zakupy za minimum pięćdziesiąt złotych i rozwiązać hasło w krzyżówki. Hasłem było nowo otwierany sklep w tym roku, podać osiedle. Było to osiedle Ślichowice. Do wygrania były trzy telefony komórkowe, dysk zewnętrzny do komputera, odtwarzacz D V D i kolejne piętnaście osób miało upominki, różne te upominki były. No i w dalszym ciągu teraz ta zabawa trwa.